Twój głos, twoja sprawa, twoje wideo, twój świat nakręcony twoją kamerą. Pierwszy polonijny wolny ekran w historii. Pokaż, jak żyjesz. Pokaż, co cię cieszy i co cię boli.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, emigrantów polskich na całym świecie, proszę Państwa. Dziś będzie bardzo undergroundowo, bardzo konkretne podziemie muzyczne wchodzi na scenę. A gdzie? A na Islandii, a w Reykjaviku. Tam za chwilę będziemy się spotykać z Kubą Kupsiem. Entero, taki jest jego pseudonim muzyczny. To człowiek, który pochodzi z Łodzi, który w Łodzi był animatorem sceny hip-hopowej. Można powiedzieć o nim zupełnie spokojnie, że jest weteranem polskiej sceny hip-hopowej. Proszę Państwa, Kuba Kupś yy, dalej robi hip-hop i dalej działa na scenie hip-hopowej w Reykjaviku na Islandii. Ale proszę Państwa, to co jest najważniejsze, to to, że facet ma taki charakter i taką siłę i umie się zaasymilować. Pojechał na Islandię, by opiekować się swoimi dziećmi. I jest tam. Jest operatorem żurawi, proszę Państwa, wielkich dźwigów. Joystickiem przestawia całe tony z prawej na lewą stronę, a przede wszystkim animuje polską scenę hip-hopową na Islandii. I proszę Państwa, powiem tak, facet się zasymilował. Potrafi żyć tam na miejscu i czerpać z tego trudnego klimatu to, co najlepsze. Ciepłe źródła, proszę Państwa, i dobrych ludzi. Tak bym powiedział, bo ciepłe źródła i dobrzy ludzie to jedna z definicji Islandii. Zapraszam do Reykjaviku, zapraszam na spotkanie z konkretnym bohaterem sceny hip-hopowej i emigracyjnej społeczności islandzkiej.
Zrobiłem taki research rynku, kto tutaj z jak gdyby takich komórek już działających na, na wyspie mógłby mi pomóc, albo był pomocny. No jednym z takich mediów była Island News Polska. No i po kwadracie kolega kolegi, tak do nich trafiłem. Założyłem I H H M, International Hip Hop Movement, czyli e, mam w domu studio, e, zacząłem robić koncerty, czyli de facto kontynuując to, co tak naprawdę przez wiele, wiele lat robiłem w Łodzi, skąd jestem oryginalnie, wielkiego betonowego molocha. E, tutaj tego nie ma, jest, e, jest inny oddech. E, moja dusza tutaj oddycha, nie widzę kamienic na lewo i prawo, tylko po prostu naturę. Główny powód, dla którego przyjechałem na Islandii, na Islandię, Stary, to tak naprawdę powód był taki, że tutaj urodziły się moje dzieci. To jak gdyby powoduje, że tutaj zostanę. Siemanko. Mały update'cik. Eee, po przeprowadzce nowy kwadrat. Sorry za może chwilowy nieporządek, ale wiecie, jak to jest żyć z dwójeczką dzieci. Julek, Tocha, tata. Piękny widok z okna. Siemano. Jest to bardzo unikalny kraj. Potrafi w bardzo wielu e, sektorach zaskoczyć. Ja tutaj mam dobrą pracę, kontynuuję swoją pasję, e, w jakiś tam sposób się odnalazłem i, i tu widzę swoją przyszłość. Natomiast e, odcinki takie od Polski to nigdy nie będzie. Dlatego, że tam mam rodzinę, tam mam przyjaciół, a w dobie e, mediów społecznościowych to my jesteśmy cały czas w kontakcie dwadzieścia cztery na siedem, więc... Dobra, podjeżdżamy do pracy.
Jak jest tutaj z polskim hip-hopem? Bo ja, ja poszukuję zawsze emigracyjnej muzyki właśnie.
Jest.
Jak, jak to jest?
Jest tutaj, siedzi tutaj kilka ekip, może nawet więcej, o których nie wiem, ale robiąc koncerty zaktywizowało się parę, parę ekip. Grają supporty u mnie na, na, na naszych koncertach. To są ekipy bardzo też już nie młode, nie oszukujmy się. Też w jakiś tam sposób dla polskiego undergroundu, w jakiś tam sposób, nie wiem, czy utytułowany, jak to nazwać, wiesz, o co chodzi. Nie są z pierwszej łapanki chłopaki. Dzieje się, no. Na pewno wiesz, kraj jest sam w sobie duży, natomiast mieszka tutaj wiele ludzi. Bodajże oficjalne statystyki to jest trzysta tysięcy plus minus. W okręgu stołecznym, w którym się właśnie teraz znajdujemy, Reykjavik do niego należy, aczkolwiek tych miast jest bardzo no, dużo dookoła i one tworzą jedną wielką aglomerację. Mieszka tak naprawdę dwieście tysięcy ludzi. Na to trzysta tysięcy ludzi, jakieś dwadzieścia procent to, to Polacy. Europa Wschodnia, to tak naprawdę, gdzie byś nie poszedł, wszędzie jest język polski, litewski, łotewski, nie wiem, ukraiński, rosyjski, wszędzie jesteśmy.
Mamy wpływ na to, co tu się dzieje?
Ma, jakiś wpływ na pewno mamy, stary, bo bez nas nie kręciłaby się gospodarka tego kraju. Tak to wygląda. Dzisiaj mamy lanie betonu na platę, czyli na następne piętro, a beton po islandzku to stejpa. I zwykliśmy sobie żartować, stejpa, stejpa, jungle is massive. Polacy bardzo hołubią e, swoją przynależność e, do swojego kraju. Jednak nie oszukujmy się, mamy swoją kulturę, która jest bardzo zakorzeniona w naszych, e, w naszych duszach, w jestestwie, w byciu, so, w jakimś byciu na co dzień.
Nie wiem, jednak mamy mentalność polską typową. Nie wiem, jak to, ja, no, nawet jak to do końca określić, ale mamy coś takiego w sobie i, i, i hołubimy to. Mamy swoje sklepy, tutaj sześć sklepów polskich, nawet kilka, nie wiem, nawet w niedzielę można iść do polskiego, de facto nie jest to polski, ale są polskie msze. Jak ktoś chce, może tutaj w każdym sektorze znaleźć Polaków, nie wiem, nawet jak jest uzależniony od czegoś, to są grupy wsparcia, jak jest, nie wiem, szczęśliwy i chce się pobawić, to są imprezy dla Polaków, jest tutaj wszystko. Tak się robi. Się stoi, się leży, trzeba zarobić. Wtedy się należy. Ale pracując cały czas na budowie, bo jestem operatorem żurawi, pracując non-stop, bo na Islandii prawie że się nie wchodzi do kabiny, tylko pracuje się cały czas na joysticku, więc bardzo dużo przebywam na zewnątrz, de facto nie w środku. Więc się zahartowałem, to lato jest dla mnie super. Już w tej chwili, wiesz, tak jak się śmiałem w zeszłym roku na przykład z chłopaków z Islandii, patrz jak on wygląda, on idzie w krótkim rękawku, a było zimno jak cholera. <coughs> Tak teraz w pełni to rozumiem, nawet sam uskuteczniam. I to tak wygląda, także człowiek się przyzwyczaja. Ja tutaj rozumiem Polaków mieszkających tutaj gro lat. Jak mówię też, nie oszukujmy się, większość społeczności polskiej mieszka tutaj jednak z mniejszych miast, w których na pewno ten kontakt z naturą jest większy niż ja, typowy mieszczuch <laughs> z wielkiej betonowej dżungli. Siemaneczko, słuchajcie, jak pokazuje komputer pokładowy, norma dzisiaj jest przekraczana wielokrotnie. Jest tak, że ta wyspa leży pośrodku oceanu. Na tą ilość ludzi i na tą przestrzeń, to tutaj jest po prostu turbo czyste powietrze. Nie ma co tak naprawdę to powietrze zanieczyścić, bo nie oszukujmy się, ta ilość samochodów, nawet żeby nie wiem jaka była, bo Islandczycy na rodzinę potrafią mieć do trzech, czterech samochodów, to jest norma, to nadal i tak te wiatry rozwiewają to, te zanieczyszczenia w powietrzu tak, że tego w ogóle nie czujesz. Oddychamy bardzo świeżym powietrzem. Jednak ten kontakt z to piękno natury przyrody jest, no człowieka po prostu potrafi, potrafi odświeżać cały czas. Ja to odświeżenie cały czas czuję.
I woda, nie?
I woda, i woda. Poza tym, wiesz, tutaj bardzo często w ekipie mamy na przykład Decyzja, nie wiem, w każdym momencie może ziomek zadzwonić i powiedzieć, słuchaj, ja lecę na gorące źródła, leci ze mną? Albo nagle mnie coś tam, nie wiem, uderzy, a wykąpałbym się. Wsiadasz, pół godziny jesteś, nie? Coś takiego, z, nie oszukujmy się, za co ludzie z całego świata płacą nie, niebotycznie wielkie pieniądze, my mamy tutaj na miejscu. To oczywiście, że czerpiemy z tego pełnymi garściami. Każdy by czerpał.
Ja też.
Emigracyjny przegląd muzyczny, wolny mikrofon. To jest ten właśnie moment, który uwielbiam i lubię takie momenty, kiedy główny bohater jest jednocześnie wykonawcą, proszę Państwa, bo przecież Kuba Kupś nie tylko operuje wielkimi dźwigami, nie tylko zmaga się z emigracyjną rzeczywistością i czerpie z islandzkich ciepłych źródeł, ale Kuba Kupś nawija jak Thor młotem prawdę o życiu pomiędzy Łodzią a Reykjavikiem, załatwia rymami ważne sprawy, dla niego najważniejsze i to, co w rapie jest najistotniejsze. Ma swój głos na rapowej scenie Kuba Kupś i Szachimat.
Rok temu zbijaliśmy beczki, o tym nie ma mowy. Dzisiaj zaczęliście pierwsi, a wciskacie kit, że ja zaczynam. Cisza, czas by każdy usłyszał prawdę, to wy próbujecie w Łodzi wypromować się na kłamstwie, tak jest. Spójrzcie prawdzie w oczy, yo. Nie znacie się na rapie, pora wam to udowodnić. Luz i relaks, wjeżdża ciężka artyleria i niszczę wasze farmazony i zaczynam was dojeżdżać. Jest tak nici z twoich planów, ty zacząłeś nie fair, wziąłeś ze sobą chłopaków. Ha, cztery do jednego na dzień dobry, do widzenia i dlatego biorę was na wózek za te pomówienia. Prosto z podziemia miasta, które nie odpuszcza nigdy. Moje skillsy są zabójcze, wasze są prosto z Samobójstwo popełniliście niewątpliwie wy. Leżycie martwe pinaki w kierunku Mekki. Wasz kiepski, marny rap, kontra styluwa, tak gram. Marysi na to, co się dzieje u was. Mam na imię Kuba i ruch wam do czegokolwiek. Zacznijcie zmieniać świat od siebie, bo macie fobię. Sprawdzam fonie, w moich tekstach jest ogień waszych ciągle o tym samym i tym samym sposobem. Gdzie macie promocję? Chcecie wybić się na plecach i macie fochy jak każda kobieta.
Podobno dzieci i ryby głosu nie mają, ale na pewno nie Marysia. Marysia urodziła się w Polsce i mieszka w Luksemburgu. Chodzi do międzynarodowej szkoły, co uważam, że jest wszystko całkiem wybuchową mieszanką. Marysia prowadzi również kanał, gdzie opowiada o swoim życiu, ale również o Polsce. Opowiada też o plusach i minusach życia w Luksemburgu, o czym dzisiaj wam opowiem.
Zapraszam Was dzisiaj na film o plusach i minusach życia w Luksemburgu. Luksemburg, dla tych, którzy nie wiedzą, jest krajem bardzo niewielkim. Jest położony między Francją, Niemcami a Belgią. I dzisiaj chciałabym właśnie powiedzieć Wam, co lubię tutaj, czego nie lubię. Także zacznijmy może od pozytywów. I pierwszym pozytywem, pierwszym plusem, który przychodzi mi na myśl, wielokulturowość. W Luksemburgu jest tylko około pięćdziesiąt procent rodowitych Luksemburczyków, a reszta są przyjezdni z różnych krajów, z całego świata po prostu. I te kultury są tak pomieszane. Są różne festiwale, gdzie ludzie prezentują na przykład swoje e, dania narodowe, tego typu właśnie wydarzenia. Minusem jest to, że no, takim względnym minusem, bardzo względnym, dlatego że klimat raczej jest umiarkowany, jest, wydaje mi się, trochę cieplej, jest trochę cieplej niż w Polsce. Minusem tego klimatu jest jak dla mnie to, że jest po prostu bardzo wilgotno, bardzo często pada, tak jak na przykład teraz, ale to jesień, to wiadomo, ale po prostu wyjątkowo często pada, jest, nie tylko, że często pada, ale po prostu jest duża wilgoć.
Cieszę się bardzo, że międzypokoleniowy wolny ekran, proszę Państwa, dotarł na Islandię. Tam prawdziwa kopalnia osobliwości, historii i charakterów. Będziemy Państwu jeszcze nieraz pokazywać polską emigrację na Islandii, bo warto zajrzeć do tego kraju, proszę Państwa, choć nawet latem dwanaście stopni to całkiem niezła pogoda, lecz leczniczy chłód da Państwu spokój myślenia, jakiego zaznałem razem z ekipą Wolnego Ekranu i dlatego mogę zupełnie uczciwie powiedzieć Państwu, warto pojechać do lodowej krainy.
Twój głos, twoja sprawa, twoje wideo, twój świat nakręcony twoją kamerą. Pierwszy polonijny wolny ekran w historii. Pokaż, jak żyjesz. Pokaż, co cię cieszy i co cię boli.